Przeszedłbym sobie przez tą kładkę całkiem obojętnie, gdyby nie to, że jest tylną ścianą grodziową z nadbudowy działa szturmowego szturmhaubicy ze 10,5 cm armatą. To działo skończyło właśnie w tej wiosce i stało się elementami podbudowy, oczywiście tymi cywilnymi, z których można do dzisiaj korzystać. Ludzie do dzisiaj chodzą po tej kładce, pod której właśnie przeszedłem. Ten niemy świadek historii wiszący nad tym małym ciekiem wodnym do dzisiaj pełni swoje pierwotne powojenne funkcje. Nawet krąży tutaj legenda, którą podsłyszeliśmy, że już rolnik zaczepił tę płytę, już ją wywiózł, ale po śladach policja doszła, w które miejsce pojechała. Tak więc ta płyta dzięki, powiedziałbym, czujności przetrwała do dnia dzisiejszego i w dniu dzisiejszym każdy z nas może się przejść po tej pięknej kładce.